Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj ogromna strata Realu Madryt. Robert Lewandowski mógł trafić na Santiago Bernabeu. Manchester United notuje coraz lepsze wyniki. Cristiano Ronaldo wygrał w nietypowym, a zarazem ciekawym plebiscycie. Sadio Mane dotrzymał swojej obietnicy i wykonał cieszynkę dla swojego fana oraz karygodne zachowanie piłkarza w Bundeslidze. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do subskrypcji kanału, abyście nie przegapili kolejnych odcinków. Nie zapomnijcie także o łapce w górę, aby ten materiał dotarł do jak największego grona osób. Ja już nie przedłużam i zapraszam Was na dzisiejsze newsy. Robert Lewandowski rok dwa tysiące dwudziesty może zaliczyć do bardzo udanych, a wisienką na torcie, a może w tym przypadku truskawkami na torcie, było wygranie z Bayernem Monachium Ligi Mistrzów oraz zwycięstwo w plebiscycie FIFA The Best, w którym trzydziestodwulatek został wybrany najlepszym piłkarzem roku na świecie. Jeszcze rok czy dwa lata temu mało kto wierzył, że w barwach Bayernu Lewandowski może sięgnąć po takie tytuły. Sam Polak w to nie wierzył, dlatego jego celem przez dłuższy czas był transfer do Realu Madryt. Najmocniej o to Robert starał się latem dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy to nawet zatrudnił agenta klasy światowej Pini Zahaviego, aby ten pomógł mu w przeprowadzce na Santiago Bernabeu, ale nawet tak renomowany menadżer piłkarski nie pomógł, a prezesi Bayernu, czyli Heinz Rummenigge oraz Uli Hoeneß, jasno dali do zrozumienia, że nie sprzedadzą Polaka za żadne pieniądze. Ostatnia wypowiedź Rummenigge dała do zrozumienia, że była to bardzo dobra decyzja. Kiedy Robert do nas trafił, miał w głowie myśl o transferze do Realu, bo myślał, że tam będzie mu łatwiej wygrać Ligę Mistrzów oraz tytuł Piłkarza Roku na świecie. Nikt nie pracuje ciężej niż on. Lewandowski sam prowadzi nas do zwycięstw. Wszystko odmieniło się przed dwoma laty, gdy przedłużyliśmy kontrakt. To był punkt zwrotny. Wówczas daliśmy mu do zrozumienia, że odrzucimy wszystkie propozycje, nawet gdyby nadeszła z Madrytu. Czas pokazał, że pozostanie w Bayernie okazało się dobrym ruchem. Choć patrząc z innej perspektywy, może gdyby w dwa tysiące osiemnastym roku Robert Lewandowski trafił do Realu Madryt, to dzisiaj oprócz Ligi Mistrzów oraz piłkarza FIFA zdobyłby także złotą piłkę, która w tym roku powinna trafić do jego rąk. Niestety z powodu pandemii France Football postanowiło odwołać galę. Korzystając z okazji, chciałbym Was zaprosić do mojej ligi typerskiej w aplikacji Noin. Będziecie się tam mogli zmierzyć razem z moimi innymi widzami, typując mecze. Dla najlepszego typera jest przewidziana nagroda. I to uwaga, nie byle jaka. Do wygrania jest FIFA dwadzieścia jeden, dlatego naprawdę warto wpadać do ligi. Jak to zrobić? Już Wam tłumaczę. Musicie zainstalować aplikację ze sklepu Play, a następnie dołączając do ligi wpisać kod F T V i w taki sposób będziemy mogli wspólnie rywalizować. Czekam na Was! Ten rok na swój sposób jest wyjątkowy. Mimo pandemii oraz wielu restrykcji, które dotkły piłkarzy, a przede wszystkim kibiców, mamy okazję widzieć wiele różnych zjawisk, jak chociażby comebacki niegdyś wielkich klubów, jakimi były A C Milan czy Manchester United. Dobrze wiemy, że oba zespoły na przestrzeni lat mocno spadły w rankingu najmocniejszych klubów piłkarskich, a ten rok, a dokładnie sezon, może pozwolić im wrócić do topu. Najbliżej tej drogi jest Milan, który obecnie po trzynastu kolejkach jest liderem w tabeli Serie A, zostawiając chociażby o cztery punkty w tyle Juventus, który w ostatnich latach regularnie wygrywa tytuł mistrza Włoch.
Oczywiście najważniejszym celem Rossonerich jest awans do Ligi Mistrzów, w której nie grali już aż od siedmiu lat. Tak długa absencja na pewno jest szokiem dla starszych kibiców, którzy pamiętają jeszcze lata, w których Milan był europejską potęgą. W ostatnim czasie wyjątkowo dobry okres w Premier League zalicza również wspomniany Manchester United. Czerwone Diabły na ostatnie dziesięć meczów siedem razy wychodzili zwycięsko i tylko raz odnieśli porażkę. Natomiast jeśli weźmiemy pod uwagę same mecze wyjazdowe, to od sześciu spotkań są niepokonani. Widać, że Manchester Solskjaera jest na fali wznoszącej, a trzecie miejsce w tabeli jest tego najlepszym potwierdzeniem. Warto także zaznaczyć, że United ma mecz zaległy, więc mogą przegonić drugie Leicester City, ustępując jedynie Liverpoolowi. Jak myślicie, Czerwone Diabły zaskoczą świat futbolu i sięgną po Mistrzostwo Anglii? Piszcie swoje typy w komentarzach. Piłka nożna to piękny sport, który również wzbudza bardzo duże emocji, a jak dobrze wiemy, te niekoniecznie mają pozytywny wydźwięk. Do kuriozalnej sytuacji doszło w ostatniej kolejce Bundesligi, a dokładnie podczas meczu Borussii Mönchengladbach z Hoffenheimem. W siedemdziesiątej siódmej minucie piłkarz Borussii, Marcus Thuram, podczas przepychanki z piłkarzem drużyny przeciwnej, Stefanem Poschem, opluł zawodnika Hoffenheimu w twarz. Początkowo sędzia główny nie zauważył tego, ale po weryfikacji V A R Thuram bez wahania dostał czerwoną kartkę. Mało tego, została na niego nałożona kara sześciu meczy dyskwalifikacji. Thuram po tej sytuacji przeprosił za swoje zachowanie. Dziś wydarzyło się coś, co nie leży w moim charakterze i nigdy nie powinno mieć miejsca. Zareagowałem w nieodpowiedni sposób. To przydarzyło się przypadkowo i nieintencjonalnie. Przepraszam wszystkich. Klub piłkarza również nie zostawił całej tej sytuacji bez konsekwencji. Borussia nałożyła na swojego gracza rekordową grzywnę w wysokości stu pięćdziesięciu tysięcy euro. Thuram bez żadnych sprzeciwów ją przyjął. Miejmy nadzieję, że do takich sytuacji będzie dochodziło jak najrzadziej, bo nie jest to coś, co powinniśmy widzieć podczas oglądania meczów. Jak już mówiłem w jednym z poprzednich odcinków, Robert Lewandowski został wybrany najlepszym piłkarzem FIFA, dzięki czemu Polak okazał się lepszy od takich wielkich person jak Cristiano Ronaldo czy Leo Messi. Niestety Robert przegrał z jednym z nich, a dokładnie z Portugalczykiem w jednym z głosowań. Plebiscyt Złotej Stopy może wielu z Was mało mówić i nie ma co się dziwić, bo nie jest on tak medialny jak chociażby plebiscyt Złotej Piłki. Ale do czego zmierzam? Owy plebiscyt jest o tyle wyjątkowy, że o nagrodę Złotej Stopy mogą walczyć tylko piłkarze, którzy ukończyli dwadzieścia osiem lat, a dodatkowo dany zawodnik tylko raz w życiu może ją wygrać. Pierwsza edycja odbyła się w dwa tysiące trzecim roku, a jej zwycięzcą był Roberto Baggio, który odcisnął swoją stopę w promenadzie mistrzów, która znajduje się w Monako. W tym roku udało się to Cristiano Ronaldo, który zdobył najwięcej głosów. Portugalczyk nie ukrywał swojej radości, ciesząc się z wyróżnienia na swoich social mediach. Jestem zaszczycony, że wygrałem i zostanę unieśmiertelniony w promenadzie mistrzów, wraz z niektórymi legendami wszechczasów. Jestem naprawdę pokorny i chcę podziękować fanom na całym świecie, że głosowali na mnie. Co ciekawe, Złotej Stopy oprócz Roberta Lewandowskiego nie wygrał jeszcze Leo Messi, mimo że dokonali tego chociażby Zlatan Ibrahimowicz w dwa tysiące dwunastym roku, Samuel Eto'o w dwa tysiące piętnastym roku czy Edinson Cavani w dwa tysiące osiemnastym roku. Wszystko wskazuje na to, że to tylko kwestia czasu, kiedy swoją stopę w promenadzie mistrzów odciśnie Robert Lewandowski. Przynajmniej miejmy taką nadzieję, że tak się stanie.
Jeszcze dwa lata temu głośno mówiło się o trio Liverpoolu, który tworzyli Mohamed Salah, Roberto Firmino oraz Sadio Mane. Dzisiaj, mimo że istnieją oni do dziś, to już nie wzbudzają takiego zainteresowania wśród medii. Ostatnio jednak znowu usłyszeliśmy o jednym z piłkarzy, a dokładnie Mane, który dokonał czegoś pięknego i godnego pochwały. Senegalczyk złożył obietnicę jednemu z wolontariuszy o imieniu Lee Swan, który mocno udzielał swojej pomocy potrzebującym podczas pandemii i do dziś prawdopodobnie to robi. Mane bardzo zaimponowało poświęcenie jego fana, który jest także dużym kibicem Liverpoolu. Jak się okazało, fanem klubu z Anfield był również zmarły dziadek wolontariusza i właśnie dlatego Lee chciał, aby Mane po strzeleniu gola cieszynką oddał mu hołd. Sadio się zgodził, jednak przez sześć meczów nie potrafił się wpisać na listę strzelców, więc obietnica mocno przesuwała się w czasie. Na szczęście w ostatnim meczu Liverpool wysoko rozgromił na wyjeździe Crystal Palace, bo aż siedem do zera. A jedną z bramek zdobył właśnie Senegalczyk, który nie zapomniał o obietnicy i wykonał cieszynkę pokazaną przez wolontariusza, składając tym hołd jego zmarłemu dziadkowi. Mane już nieraz pokazywał, że ma bardzo dobre serce, a takie historie chciałoby się słyszeć znacznie częściej. Piszcie w komentarzach, czy lubicie Sadio Mane. W tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Słyszymy się oczywiście już niebawem. Cześć!